<laughs> Co to bez piłki? Co to za granie w piłkę bez piłki?
Gol, bo nie mamy piłki.
Dziękujemy, ja też dziękuję. Ej, ej, nie, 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 nie zamykaj, teraz możesz zamknąć. I znowu będzie zjeżdżał z zjeżdżalni? Czy nie będzie zjeżdżał?
Będę zjechał.
A sam, czy z pomoganiem?
Sam. Patrzcie!
Patrzę.
Tak.
Dajesz radę. Jeszcze jeden.
Tylko dla odważniejszych.
Tylko dla, tak, dla odważnych chłopaków.
I to jest takie to.
Co masz tam? Takie coś? Co to jest?
No to.
Aha. Ozdoba taka.
No ozdoba do, do kręcenia.
Mhm.
Taka ozdobka.
I co, jedziesz?
Tak, jadę. Za chwilę.
To dawaj. Dawaj na dół.
Dawaj, no. A?
No.
Nie, nie zniszczyłem pajączka domku.
I gazuj.
Lecę.
Leć.
To jeszcze nie hamuję.
Super. I skok. Idź, kręcę filma. Co, ładne klamki? Sewi, gdzie jesteśmy? Wiesz, gdzie jesteśmy?
Wiem, na Majorce.
Ale wiesz, jakie to jest miasto?
Mhm.
Gdzie teraz jesteśmy?
Hiszpania.
<laughs> Ale miasto nazywa się Alcudia.
Alcudia.
No, super. I idziemy teraz zwiedzać miasto.
Co? Mhm.
Podoba ci się tutaj?
Tak.
Jest zielono, jest pięknie i wąskie uliczki, tak?
Tak. No a u nas jest zima.
U nas w Polsce jest prawie zima, no. Jesień.
Prawie. A ja będę niedługo będę miał urodziny.
No za dwa miesiące.
Co będzie?
Bo ja stoję ze świeczką.
Aha. I co ogólnie teraz robimy? Idziemy dalej?
Tak.
Tak? Będziesz pokazywał miasto, tacie?
Mhm. A patrzcie, jak u nas.
Uważaj na ludzi. Co to było? Co to było? Breakdance? Sztuczka? Koniec nagrywania, tak? Idziemy dalej.
I tata, a mój motocykl?
Co to jest flex?
Mój motocykl?
Czy smakuje?
Zostało źle.
Zjesz całe? Naprawdę?
No.
Nie może.
Super.
Teraz lata.
Biegniemy do mamy jeść, chodź. Chodź jeść. Sorry, muzyczka. Sorry. Tańczysz? Czy nie?
Będę po... Będę
Tak, teraz nie, musimy nóżki mamy odczerpnąć. Ja idę zerwać granata. No tu jest drzewo granatowe, mama.
Bo mają takie
Ale mama są ten, wiesz? Ptaszki wyżarły.
Dobrze, nie wiedzą.
Zobacz sobie, co znalazłem. Zobacz. Prawdziwy granat.
Tylko dzidzia.
Tylko dzidzia i jeszcze nie dojrzały, ale już ptaszki zjadły, wiesz?
Ale już ptaszek zjadł.
Wydziobał. I one są wszystkie wydziobane.
Musimy wyjść z tego ciepła, tata.
Bo to są dzikie granaty.
Tata, proszę cię.
A was
Idziemy. Idziemy, bo mama mówi, że jest gorąco. Chcesz podtrzymać jeszcze i potem wyrzucić? Czy, czy od razu wyrzucić?
Czy od razu wyrzucić?
A co to jest w środku?
To ptaszek zjadł.
To, to są granatki. Takie, co w domu soczek pijesz.
To ptaszek zjadł sobie.
To są takie małe nasionka czerwone.
A można zjeść?
Nie, nie można, bo jesteśmy przy ulicy.
Nie, bo jest niedoj-, ten jest niedojrzały, a i ptaszek też.
Ptaszki jedzą te granaty przy ulicy, tak?
No.
Dlaczego?
My nie zjadamy, możemy kupić soczek albo zjeść granat, jak będziemy w tym. Patrz, zobacz, wielki pasikonik, to jest cykada Sebi.
Wyrzuć, jak chcesz. O, cykady. Pokaż.
Widzisz? To jest siostrzyczka, siostrzyczka od pasikonika.
Co?
O, skoczył.
I robi muzykę wieczorem nam wieczorem.
Din, din, din robią, no.
A dlaczego nie można zjeść?
Nie można, bo te ptaki zjadają i ptaki obśliniły. A poza tym sobie idziemy do hotelu i wypijemy soczek w hotelu z granatu, tak? I już idziemy, tak? No tak się zdarza sobie, że się dotknie nie to, co trzeba, ale ja mam mokre chusteczki, więc możemy te ręce umyć. Mokrą chusteczką. Wolisz mieć y, ręce w kupie, czy wolisz mieć czystą rękę? No to ja myślę, że jednak chusteczka się przyda. Kupa. Bo tutaj ros, y, rosną, zwierzę, y, rosną zwierzęta dzikie i żyją. Tak? Każda, y, każde zwierzątko, które zjada, każde robi kupę. Ptaszek też robi kupę.
Dlaczego?
Ryba też robi kupę, ale inaczej wygląda ta kupa od każdego zwierzęta.
A jaka?
To są takie farfocle w wodzie. To jest kupa od ryby. Chodź.
Leć jeszcze raz. Jeszcze jeden bieg. Dawaj. Ostatni raz.
Do złapania.
O nie, o nie! On nie chciał tego. Puść, mama. I taniec.
Koniec.
Sawi, taniec. A, biegacze. I skok z mamą. I tańce. Tańce wygibasy. Uwaga.
Ty biegniesz.
<laughs> Diabeł.
Buziaczka dla taty.
Uwaga, uwaga, bo tutaj widzisz, jest też...
Mua. Tygrysie, tańczymy? Breakdance. Super. Tygrysie. No, Sewi, taniec. Taniec łamaniec. Uważaj. Gitarka, Sewi, gitarka. Dawaj.
Looking for a good time, having fun in sun.
Ej, ładnie, ładnie. Hej. Łopa Gangnam Style.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자.
Sewi, sztuczka! Sztuczka!
놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 지금부터 갈 때까지 가볼까.